Dzień dobry, dzień dobry. Z kolegą nagrywam odcinek Short Creepy Stories, Deadly Content. Kolego, przywitaj się.
Witam.
No, to dobrze. Oni w ogóle mają jakieś jeszcze inne gry. Murder Among Us, nie wiem, to reklama. Donatować nie będziemy, książka się już odpala, dobrze jest. Eee, dobra, tak. Mhm.
Dobra, ładuję.
No tu jakaś babka sobie wyskoczyła na ekranik, nie wiem, czy to mogę pokazać, najwyżej to zacenzuruję, chociaż nie wiem jak.
Ona po prostu bardzo lubi ketchup.
Tak, dokładnie.
YouTube.
<laughs> Bardzo lubi ketchup.
She very like ketchup.
Really, ale okej.
Ta, really. Dobra.
Dobra. Y, to się zmieniło, bo ostatnio w to gra...
No i...
Aha, jesteśmy jednak w szpitalu. Czekaj, to są...
No ta, ta, ta.
Grafiki sobie na maksa dam. Eee... O. Resume. No i powinno być dobrze, tylko... O, darmowa pizza.
O.
Nie da się wziąć. Jezu, co to taka czułość jest?
No właśnie dziwna jakaś jest. O co chodzi? Nie wiem, ja sobie to zmniejszę. Albo Q.
Ale kuci odblokowuje myszkę.
Nie.
Sheriff Stone.
Ja sobie to jeszcze zmniejszę, nie wiem, na jakieś pięćdziesiąt, zero pięćdziesiąt dwa, o. Nie, jeszcze.
Dobra, ho.
No.
Darmowe jedzonko? Nie? A? Co? Gdzie co? A tu.
Tu.
Read.
Czytaj.
Wow.
No.
Bloger. O, jestem blogerem według nich.
No, też bloger. Przybył, tak.
Nie, jesteś
Nie.
videograferem, czy po prostu wideografikiem.
A. Dobra, przyzwyczaiłem się, że jestem po dobrym... Nie, nic, nic, przepraszam.
A, to jest to. Dobra, chodź, uciekamy do... To jest winda chyba.
Przyzwyczaiłem się do tego, że jestem dobrym obywatelem Polski. O. Exit. Ej, tu... E, musimy iść, chodź kolego, musimy iść, uciekaj.
A. A, bo tu się wchodziło.
Zdarzyło się... Ty czytaj.
Czemu czterech przyjaciół, skoro nas dwójka jest?
Kolego, czytaj, czytaj, czytaj. To.
To się stało w deszczowy dzień.
Albo nie.
Czterech przyjaciół weszło do... Znaczy nagrało... Mam nadzieję, że ludzie, którzy to oglądają, umieją angielski.
A.
I uważajcie, bo tu może być sporo jumpscarów. No takie nie są...
No i sporo ketchupiku.
No, ketchup to chyba. A tu jest projektor. O! Właśnie, jak jest taki X, to kamera. Turn on the projector.
Nienawidzę, jak te drzwi się otwierają. To jest teraz kamera. Wyłączamy kamerę. Aha. Radyjko se gra, w sensie no nie gra. Ktoś nawala w drzwi?
Hmm.
Da się iść na górę. Jakiś...
Idziemy od razu?
Nie, nie, nie. Najpierw zwiedźmy dół może. To był jumpscare z tego co pamiętam.
Potrzebujesz klucz.
Coś ten teges? Nie. Dobra. Dwa. Coś, cokolwiek?
Mhm.
Nie, nic.
Nie, nic.
To...
Coś za cicho.
To
Toaletka? O, keczapik.
Jaki ketchup to rdza jest?
A, no ta, rdza, rdza. Ale tutaj gdzieś... Pamiętam, że była gdzieś główka taka.
Trup tu jest, trup tu jest.
Gdzie?
Tutaj kamera. <laughs>
Ej, nie, nie widzę go.
Kamera C.
C? E, e, a dobra, ja klikam. O Jezu. Właśnie, przypomniałem się o tej kamerze.
Mówię, tam gdzie ten symbol, tam kamera.
A dobra, dobra, to o to chodziło. Dobra, tu nic nie ma.
Terapista potrzebuje. Y włączę sobie światełko.
O, szyf.
Kliknę losową kombinację. A tak chciałem spróbować, tak for fun. No tu, treatment room, potrzebujemy klucza.
Nie. O, no, tutaj.
No. C.
Latające rzeczy.
O, jakieś małe dziecko, a nie to jest lalka. To w ogóle, jak to wygląda, że możesz sobie na to coś wejść, potem... Aha, po prostu spadasz, jak wyłączysz kamerę. Tu pewnie będzie jakiś jumpscare, taka, że za rogu się prosi klucz. Eee, ta, to mi się nie podobało.
Jak pamiętam, tu gdzieś był jumpscare.
Lampa se spadła.
Nie, w tym.
Ty, ktoś tu... Nie, to są gałki oczne? Nie wiem.
No. Ej, tu był gdzieś jumpscare.
O, no możliwe. Treatment room.
Ej, miałeś jumpscare jakikolwiek? Bo ja nie, na razie.
Nie, ale się jakby ciemniej zrobiło.
Ej, ketchupik? Uhuhu, kolego, zobacz ile tu ketchupu. Pa.
Kluczyk.
O, Chrys.
Ale to głośne, ani trochę się nie przestraszyłem, tylko głośne. Tak było, właśnie się obsrałem.
<laughs> Ja też się zesrałem totalnie, no.
Tak, ani trochę się nie przestraszyłem, właśnie się zesrałem.
Na spokojnie. Na spokojnie tak sobie tu chodzimy i nagle jakiś kurde drze się. Ja sobie to przyciszę zaraz, bo ogłuchnę.
E.
O, dobra.
Cabinet, w sumie też settings.
Potrzebujesz klucza.
E. O, volume. A może być. Ty, coś tu... A nie, to twoja ręka przez ścianę.
Jakiś klucz musimy.
Tak, kolego, ja mam klucz. Tutaj jest klucz, o. O, siema. Jak tam? Chce, chce, chcesz tanie... <laughs> Tanie drugi?
Drugi?
<laughs>
Strzykawa. W żyłę oczywiście.
Chodź. No, oczywiście tylko w grze. Chodź, może temu trupowi trzeba wstrzyknąć. Się ucieszy chłop.
Gdzie jest? Ta, może to jest naukoman.
O, nie ufaj im, siema. Jak tam?
Yy, dlaczego ja... Wow!
Coś tu się w kiblu drze. Coś tam jeszcze.
No dałam mu strzykawę. Mam
Co? Kolego, kto ma robić content?
klucz do szafki.
Kto ma robić content?
No ty kolego, ale no... Chodź tu. Klucz do szafki.
A ma to w gębie? Ta. O, widzicie, pa, można mu dać. O, już nie można. Ale cóż.
No, to teraz chodźmy.
Szafka, da się sprintować jakoś? Alt, Shift, Caps Lock.
Mm, mm, nie.
My. Nie da się sprintować. O, ktoś tu był. Se zniknął. Nie, co, co ja robię? Tu jest szafka.
No to, to ty otwieraj, bo to... Up.
O, siema. Żyjesz? A. Łeb mu spadł.
No, pilocik.
No. Tu będzie jumpscare sto procent. Tu był jumpscare. W sensie, no był już, ale to się kręci. No, nie ma kolizji. Tu nadal se wszystko lata. Gdzie musimy iść? Do pokoju z projektorem, tak?
No to...
A tu co? Yy, to ja tam chyba nie chcę iść.
No lepiej chyba sobie odpalić filmik.
Coś nie działa. On pisze turn on the projector, no. Kliko.
A bo korki, korki trzeba pierw.
Gdzie tak pisze?
Bo no prąd trzeba. No na logikę, kolego.
A faktycznie. No na logikę.
Na, na logikę.
To idziemy, idziemy tam, gdzie nigdy byśmy nie powinni iść? Czyli tu?
No chyba, chyba, chyba.
No, sprawdzę jeszcze górę.
Łapki chyba chcą nas bardzo dotknąć, bo tak już...
Klucz. E.
No to kolego, ko- content.
A, zamknęło się. Hm.
Kolego, idziesz?
E, tepnęło mnie gdzieś. Nie?
Też?
Mogę sobie wejść w rączki? Nie mogę?
Ej, jesteś tu, jesteś. O.
Czego się drze?
Mm.
Chcecie zastrzyka?
No i może też chcą.
<laughs> Ta. Ty chodź sprawdzimy pokój.
Narku.
Ty coś za nami jest.
Przed nami bardziej. Ej, chodźmy do tego, ho. Dobra, kolego, ty robisz content?
Pa, jaki przyjemniaczek.
O.
Wziął i zniknął. Chodź sprawdzimy pokoje po boku.
Gdzie ty jesteś?
Za tobą. Bu!
Ja nie wiem. Tu jest ciemno, no jak...
To se zapal latarkę. Pod F masz.
Ej, a jak się włącza kamerę? Ej. Dobra, nie wiem. Dalej.
Ty coś wziąłem. Dźwignię.
Biegnij, nadchodzi.
O, siema.
Okej.
Siema.
Ja jestem.
Da się sprintować?
Nie. Ale umarłem. Znaczy...
Em, to coś mnie goni, tylko trochę się zgliczowało i wyjść nie mogę. O!
O Jezu.
E, ej, weź się przesuń, jestem na tobie. Gdzieś ty wlazł, jestem za tobą. Za tobą.
A, za, za mną? O, hej.
No. W ogóle zrespiłem się ci, ci na głowie. Mam to coś do prądu.
Czekaj, to tam do korków, chodź. Ten.
No właśnie wiem.
Tam będzie jumpscare pewnie. Pewny, pewny. Pewny jumpscare.
sto procent.
To jest już...
Jeszcze przy projektorze będzie jumpscare tysiąc procent. Chodź tu w lewo, skrót.
Ujdę syn. A, no ta, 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 bo to...
Gdzieś ty polazł.
Naokoło.
Pa, jaki jumpscare. Uwaga, jumpscare, jumpscare disclaimer. Fu. Nie ma? Teraz?
O!
Coś? Ten teges? Nie?
Lewo, prawo. Nie ma nic.
Nic. Ło, ło.
Coś tu se sapie.
Albo to my.
Nie. Po jakiś duszek tu jest. Siema, jak tam życie? Ale straszne.
Wow.
<laughs> Weź się przesuń.
Zni zniknął. Zniknął.
Wyłącz to radio, wnerwia człowieka. O, projektor. Działa? cztery trzy sześć jeden.
Było? cztery, trzy, sześć, jeden.
Masz jakiś długopis? Bo ja tak średnio.
Dobra, cztery, trzy, sześć, jeden.
Dobra.
cztery, trzy, sześć, jeden.
Jumpscare sto procent. cztery, trzy, sześć, jeden, cztery, trzy, sześć, jeden.
Pewny no. No to ty wpisuj, kolego, bo ty jesteś od kontentu, to cztery, trzy, sześć, jeden.
cztery, trzy, trzy.
sześć, jeden.
I second floor. O, jakiś dokumencik. E, proszę, nie ufaj swoim przyjaciołom. Oni tu byli cały czas. Wprawdzie twoi przyjaciele nie przybyli do hotelu. Nie wiesz, co mówią i nie pokazuj im tego listu, albo cię zabiją. Ale jakby tak trochę jesteśmy my tylko tu.
Aha.
W sensie my tylko. Ale nie ma tu żadnych innych przyjaciół.
Klucz do drugiego piętra.
A, chyba że mnie zdradzisz, kolego. Jesteś moim przyjacielem? Hmm?
No tak, ja nie jestem Żydem.
Ej, ej, no i co, co ja teraz mam zrobić? Mogę to wrzucić na YouTube'a?
No, że nie jestem ż... ż... Wow!
On żyje. Wiedziałem, wiedziałem, cholera, wiedziałem. Ale skoro...
Ale... Wow!
Wstał po raz drugi. Ale skoro tam był kościół, to znaczy, że tam trzeba iść. To znaczy, że mamy iść tu, żeby przedłużyć content. Ty, to ty... No ja myślałem, że to jakieś przejście. To takie wyglądało. Nic, ej, w ogóle tu były drzwi z kamerą. E. Co tobą? Były drzwi z kamerą.
I to, kolego... Gdzie ty jesteś?
Młotek mam, ale nie chcemy jeszcze używać młotka.
No nie, powoli.
Ostatnio przyszliśmy tu, kliknęliśmy młotek i
Przeszukajmy, przeszukajmy, przeszukajmy wszystko, bo to ciekawe.
gra się kończy. Ja słyszę ciągle, jakby ktoś oddychał mi na łeb. O, tu ketchup. To była półka z ketchupem, ale ktoś nie wytrzymał. Wejście do ketchup room.
What? Ej, tutaj, chodź, chodź, tu, ej, kolego, tu. Kamerę se włącz.
No tak, ale to jest, to jest pokój z młotkiem.
C. A, dobra.
Tu masz młotek. E.
To się przeszukajmy.
Już nie ma co. Kiedy...
Dobrze.
Uciekamy.
E, e, take a, try to escape.
Po co mi młotek?
No.
Mogę komuś łeb rozwalić? Ku.
Ej, bo ostatnio to my ten, a teraz to...
No ostatnio uciekliśmy. A czy nie, ostatnio ich zabiliśmy. I się okazało, że to byli ci nasi przyjaciele. Dobra, idź się...
Czekaj, no to co?
A, K, C, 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 nie? Nie, nie, C? A jednak C tylko.
Dobra, dobra. No to chodź.
Ty jest tu, leży se typiara. I idzie tu, idzie tu, uciekaj, uciekaj! Albo wal z młotka, wal w czapę. O kurde.
Najgorsze jest to, że... Kolego!
O szajse. Biegnij! Biegnij!
Tylko gdzie?
Do drzwi, no. Młotek mamy, no. Bieg, biegnie za nami jakieś małe dziecko.
A. Ło.
Spaduwa.
Co się dzieje? Kto to za...
Wow, jesteś popularny. Hmm.
Przeklęty duch chciał, żebyś został tam na zawsze. Próbował cię z...
Aha. Wow. Gdzie myszka? Tu. Return. Wow.
Okej. Czyli nieźle.
A właśnie, widzicie? To nie jest krew. Jaka krew? Nie, nie, nie. To jest czerwony napój lub ketchup. To jest ketchup. Yy, I tego nie ma.
Oczywiście.
Tak, tak, o.
Dobra. O.
Czemu to brzmi bardzo podejrzanie?
U.
Nie rozumiem, co tu pisze, ale to jest sas. Ja bym tam nie wchodził. No i to by było na tyle. Kolego gdzieś jest.
Tu, za tobą.
Dobrze, no to to by było na tyle. Teraz nie wiem, jak zakończyć nagrywanie. No tak. Tak chcę zakończyć.